Pierwsza kontemplacja jutrzejsza poranna właśnie chce nas wprowadzić w tą atmosferę i dlatego pierwsza kontemplacja jutrzejsza poranna właśnie chce nas wprowadzić w tą atmosferę i dlatego najpierw przypatrzymy się
Najpierw przypatrzymy się dwóm postaciom. Jezusowi, który przychodzi do dwóch sióstr. On często tam przebywa w domu Łazarza.
dwóm postaciom.
Przyjmują go Marta i Maria.
Jezusowi, który przychodzi do dwóch sióstr.
Marta krząta się koło rozmaitych obowiązków domowych, a Maria nic nie robi, tak możemy powiedzieć, tylko słucha Jezusa i patrzy na Niego.
On często tam przebywa w domu Łazarza. Przyjmują go Marta i Maria. Marta krząta się koło rozmaitych obowiązków domowych, a Maria nic nie robi, tak możemy powiedzieć, tylko słucha Jezusa i patrzy na Niego.
I to jest bardzo ważna modlitwa, kontemplacja, ponieważ ona nas ustawia w takiej perspektywie rekolekcyjnej, można powiedzieć.
I to jest bardzo ważna modlitwa, kontemplacja, ponieważ ona nas ustawia
Bo po co zostaliśmy zaproszeni na rekolekcję przez Jezusa? Żeby słuchać i patrzeć. Czyli to, co robi Maria.
w takiej perspektywie
Słuchać i patrzeć. Dlatego pierwsze wprowadzenie to będzie zawsze, będę wam podawał scenę do kontemplacji, a drugie wprowadzenie jest poza małymi wyjątkami prawie zawsze jest takie samo, żebym bardziej poznał Jezusa, umiłował Go i poszedł za Nim.
rekolekcyjnej, można powiedzieć. Bo po co zostaliśmy zaproszeni na rekolekcję przez Jezusa? Żeby słuchać i patrzeć. Czyli to, co robi Maria. Słuchać i patrzeć.
Trzy słowa: poznać, umiłować, pójść za Jezusem.
I dlatego pierwsze wprowadzenie to będzie zawsze, będę wam podawał scenę
O łaskę właśnie, o tę łaskę poznania, umiłowania i pójścia za Nim.
którą do kontemplacji, a drugie wprowadzenie jest, poza małymi wyjątkami, prawie zawsze jest takie samo, żebym bardziej poznał Jezusa, umiłował Go i poszedł za Nim.
Tak samo jutro. Pierwsze wprowadzenie zobaczymy te dwie siostry, jak się zachowują, Jezusa między nimi. I później też druga scena też, jak Jezus po wskrzeszeniu Łazarza też jest w tym domu, w tym samym domu,
Trzy słowa: poznać, umiłować, pójść za Jezusem. O łaskę właśnie, o tę łaskę poznania, umiłowania i pójścia za Nim.
ale tam już jest potężna uczta dziękczynna właśnie za uratowanie życia Łazarzowi, za wskrzeszenie Łazarza.
I tak samo jutro, pierwsze wprowadzenie, zobaczymy te dwie siostry, jak się zachowują, Jezusa między nimi.
I też zobaczymy, jak się zachowuje Maria. I tam druga postać to jest Judasz, który jest bardzo niezadowolony z tego, co zrobiła Maria.
I później też druga scena też, jak Jezus po wskrzeszeniu Łazarza też jest w tym domu, w tym samym domu, ale tam już jest potężna uczta dziękczynna właśnie za uratowanie życia Łazarzowi, za wskrzeszenie Łazarza.
Wracamy do tej pierwszej sceny, do Marty i Marii. Bardzo często słyszeliśmy albo czytaliśmy, że Maria jest obrazem życia zakonnego, kontemplacyjnego.
I też zobaczymy, jak się zachowuje Maria.
Nie wiem, czy słyszeliście, siostra na pewno słyszała. A Marta życia zakonnego, czynnego.
I tam druga postać to jest Judasz, który jest bardzo niezadowolony z tego, co zrobiła Maria.
Ale to są takie
<clears throat> Interpretacje bardzo powierzchowne i nieprawdziwe.
Wracamy do tej pierwszej sceny, do Marty i Marii.
Dlatego, że ojcowie Kościoła mówią, że Maria to jest po prostu Kościół.
Bardzo często słyszeliśmy albo czytaliśmy, że Maria jest obrazem życia zakonnego, kontemplacyjnego.
Maria jest obrazem Kościoła, czyli nas wszystkich. Bo <clears throat> do czego my jesteśmy powołani?
Nie wiem, czy słyszeliście.
Do tego, żeby słuchać i patrzeć na Jezusa, być wpatrzonymi w Jezusa.
Siostra na pewno słyszała. A Marta życia zakonnego, czynnego.
Bo pierwsze przykazanie, jakie Bóg dał człowiekowi, swojemu narodowi na początku wybranemu, to był Szema Izrael.
Ale to są takie
Słuchaj Izrael.
interpretacje bardzo powierzchowne i nieprawdziwe.
Dlaczego słuchanie jest takie ważne?
Dlatego, że ojcowie Kościoła mówią, że Maria to jest po prostu Kościół.
Bo ono jest związane z życiem i z miłością. Łatwo to możemy zrozumieć z
Maria jest obrazem Kościoła, czyli nas wszystkich.
takiego prostego doświadczenia, które wszyscy macie na pewno.
Bo <clears throat> do czego my jesteśmy powołani?
Jak rodzi się dziecko w domu, w rodzinie, to chociaż ono niczego jeszcze nie rozumie, to mama, tata, rodzeństwo, tam wszyscy, którzy przychodzą, coś do tego dziecka mówią, prawda?
Do tego, żeby słuchać i patrzeć na Jezusa, być wpatrzonymi w Jezusa. Bo pierwsze przykazanie, jakie Bóg dał człowiekowi,
Dlaczego, jak ono nic nie rozumie?
swojemu narodowi na początku wybranemu, to był Szema Izrael.
Można by go zamknąć w pokoju, niech sobie tam siedzi.
Słuchaj Izraelu.
Dlaczego atakujemy go wprost, gadamy
Dlaczego słuchanie jest takie ważne?
różne rzeczy? Bo to mamy wpisane w naszej naturze od Boga, że mimo że dziecko nie rozumie sensu słów, to jest tak skonstruowane, że rozumie jedno, że ktoś go kocha po prostu.
Bo ono jest związane z życiem i z miłością. Łatwo to możemy zrozumieć z takiego prostego doświadczenia, które wszyscy macie na pewno. Jak rodzi się dziecko w domu, w rodzinie, to
Jeśli ja mówię do człowieka drugiego, to znaczy jestem zainteresowany jego osobą.
chociaż ono niczego jeszcze nie rozumie, to mama, tata, rodzeństwo, tam wszyscy, którzy przychodzą, coś do tego dziecka mówią, prawda?
Kiedyś naziści niemieccy zrobili, uczeni naziści, zrobili w czasie wojny eksperyment, że zebrali małe dzieci w jakimś ośrodku, w jakimś,
Dlaczego, jak ono nic nie rozumie? Można by go zamknąć w pokoju, niech sobie tam siedzi.
no, tam gdzie mieli najlepsze warunki, żeby mieli opiekę lekarską, zdrowotną, żywienie dobre, zabawki, ale zabrano im jedno, mianowicie nikt do tych dzieci nie mógł mówić, odzywać się, ani też brać na ręce, gesty, bo gest to jest też pewna mowa.
Dlaczego atakujemy go wprost, gadamy różne rzeczy? Bo to mamy wpisane w naszej naturze od Boga, że mimo że dziecko nie rozumie sensu słów,
I za jakiś czas przerwali ten eksperyment, bo się zorientowali, że te dzieci mogły umrzeć.
to jest tak skonstruowane, że rozumie jedno,
Otaczała je absolutna cisza.
że ktoś go kocha po prostu.
Oni badali wpływ słowa na rozwój dziecka.
Jeśli ja mówię do człowieka drugiego, to znaczy jestem zainteresowany jego osobą.
Co to oznacza, że to dziecko które otacza milczenie, jemu się nie chce żyć, ono się gorzej rozwija, może nawet umrzeć.
Kiedyś naziści niemieccy zrobili, uczeni naziści, zrobili w czasie wojny eksperyment, że zebrali małe dzieci w jakimś ośrodku, w jakiś,
Człowiek jest stworzony i z miłości, i dla miłości. Zobaczcie, że właśnie to słowo, które jest narzędziem komunikacji, ono
no, tam, gdzie mieli najlepsze warunki, żeby mieli opiekę lekarską, zdrowotną, żywienie dobre, zabawki, ale zabrano im jedno, mianowicie nikt do tych dzieci nie mógł mówić, odzywać się, ani też brać na ręce, gesty, bo gest to jest też pewna mowa.
przede wszystkim ma jedną informację dla drugiego człowieka, że jak ja mówię do ciebie, to ja ciebie kocham. Nawet gdybym się kłócił z tobą. Nawet jeśli się tam posprzeczamy, to ta sprzeczka jest lepsza niż milczenie.
I za jakiś czas przerwali ten eksperyment, bo się zorientowali, że te dzieci mogą umrzeć.
Dlaczego? Bo milczenie oznacza, że ty dla mnie nie istniejesz.
Otaczała je absolutna cisza.
Zobaczmy, jak jest w małżeństwie, na przykład mówi się ciche dni.
Oni badali wpływ słowa na rozwój dziecka.
Ciche dni znaczy, że ten człowiek nie istnieje, jest powietrzem dla mnie. Mąż czy żona, czy dzieci, czy rodzice.
Co to oznacza, że
Nie ma ich po prostu. Ja ich zabiłem w sercu już.
to dziecko, które otacza milczenie, jemu się nie chce żyć, ono się gorzej rozwija, może nawet umrzeć.
Oni nie istnieją dla mnie. To jest taki paradoks, ale właśnie nawet sprzeczka jest
Człowiek jest stworzony i z miłości, i dla miłości.
lepsza od milczenia, które zabija. Bo możemy się pojednać, a nieraz
I zobaczcie, że właśnie to słowo,
milczenie, długie milczenie jest zabójcze, rozkłada małżeństwo.
które jest narzędziem komunikacji, ono
I tak samo jest w naszej relacji do Boga. Bóg powiedział, Bóg wypowiedział słowo i wszystko się stało.
przede wszystkim ma jedną informację dla drugiego człowieka, że jak ja mówię do ciebie, to ja ciebie kocham.
Czyli słowo też tworzy.
Nawet gdybym się kłócił z tobą.
Tworzy z miłością cały kosmos.
Nawet jeśli się tam posprzeczamy, to ta sprzeczka jest lepsza niż milczenie.
Wyobraźcie sobie, bo to jest już nauczanie noblistów, uczonych, którzy mówią, to jest już udowodnione naukowo, że żeby mogła powstać nasza planeta, która ma 5 miliardów lat, musiał powstać kosmos, najpierw galaktyk, gwiazdy, pył kosmiczny.
Dlaczego? Bo milczenie oznacza, że ty dla mnie nie istniejesz. Zobaczmy, jak jest w małżeństwie, na przykład mówi się ciche dni. Ciche dni znaczy, że ten człowiek nie istnieje, jest powietrzem dla mnie. Mąż czy żona, czy dzieci, czy rodzice.
Dopiero z tego wyłania się nasza planeta, a zanim powstało życie, rośliny, zwierzęta, to mijały miliony, miliony lat, żeby mógł się pojawić człowiek.
Nie ma ich po prostu. Ja ich zabiłem w sercu już. Oni nie istnieją dla mnie. To jest taki paradoks, ale
Zobaczmy, ile czasu potrzeba było.
właśnie nawet sprzeczka jest
Prawie 15 miliardów, 14 miliardów lat, jak istnieje wszechświat, ten, który my znamy.
lepsza od milczenia, które zabija. Bo możemy się pojednać, a nieraz
Może są jakieś inne, których nie znamy. Ten kosmos składający się z setek miliardów galaktyk, on był po to stworzony, żeby w końcu mógł pojawić się człowiek, ja i ty.
milczenie, długie milczenie jest zabójcze, rozkłada małżeństwo.
My jesteśmy szczytem, koroną stworzenia.
I tak samo jest w naszej relacji do Boga.
Człowiek jest najdoskonalszą istotą.
Bóg powiedział, Bóg wypowiedział słowo i wszystko się stało.
I właśnie to słowo stworzyło wszechświat. To słowo jest tak potężne, że daje życie.
Czyli słowo też tworzy.
Bóg dał życie człowiekowi, Adamowi i Ewie.
Tworzy z miłością cały kosmos. Wyobraźcie sobie, bo to jest już nauczanie
I również kiedy to życie zostało zniszczone, o czym rozważaliśmy w pierwszym tygodniu, to Pan Bóg to życie nam chce przywrócić również poprzez swoje słowo, które posłał na ziemię.
noblistów, uczonych, którzy mówią, to jest już udowodnione naukowo, że żeby mogła powstać nasza planeta, która ma 5 miliardów lat, musiał powstać kosmos, najpierw galaktyki, gwiazdy, pył kosmiczny
Poprzez słowo, które stało się ciałem. Syn Boży stał się człowiekiem. Przyjął ciało z Maryi Dziewicy, które zostało właśnie,
i dopiero z tego wyłania się nasza planeta, a zanim powstało życie, rośliny, zwierzęta, to mijały miliony, miliony lat, żeby mógł się pojawić człowiek.
to ciało zostało formowane w Maryi przez tchnienie Ducha Świętego. To słowo, po co przyszedł Jezus? Właśnie po to, żeby
Zobaczmy, ile czasu potrzeba było.
tą katastrofę, która się stała w raju, katastrofę pierworodną, żeby ją zniszczyć, żeby zniszczyć skutki tej katastrofy, czyli śmierć.
Prawie 15 miliardów, 14 miliardów lat, jak istnieje wszechświat, ten, który my znamy. Bo może są jakieś inne, których nie znamy.
Wziął na siebie,
Ten kosmos składający się z setek miliardów galaktyk,
na swoje ciało tą śmierć i ją unicestwił, zmartwychwstał. I posyła nam Ducha Świętego.
on był po to stworzony, żeby w końcu mógł pojawić się człowiek, ja i ty.
I widzicie, że to, co mówiłem dzisiaj na homilii, że właśnie
My jesteśmy szczytem, koroną stworzenia.
cała historia zbawienia znowu skierowana jest po to, żeby w nas pojawił się nowy człowiek.
Człowiek jest najdoskonalszą istotą. I właśnie to słowo stworzyło wszechświat.
Życie Jezusa w nas.
To słowo jest tak potężne, że daje życie.
Te ćwiczenia są jednym z takich itinerariów, jedną z takich dróg, która nas do tego prowadzi, żeby uformować w nas nowego człowieka.
Bóg dał życie człowiekowi, Adamowi i Ewie.
Człowieka, który będzie podobny do Jezusa Chrystusa.
I również kiedy to życie zostało zniszczone, o czym rozważaliśmy w pierwszym tygodniu,
I dlatego Maria jest obrazem Kościoła, który słucha i patrzy na Jezusa.
to Pan Bóg to życie nam chce przywrócić również poprzez swoje słowo, które posłał na ziemię.
I drugie słowo to jest właśnie patrzeć, kontemplować. To, co robimy na naszych modlitwach, kontemplacja.
Poprzez słowo, które stało się ciałem.
Patrzymy na Jezusa, na Jego gesty, na Jego zachowanie, na cuda,
Syn Boży stał się człowiekiem. Przyjął ciało z Maryi Dziewicy,
na to, jak On żyje.
które zostało
Słuchamy tego, czego naucza.
właśnie to
Wyciągamy pewne wnioski. Zadajemy sobie pytania, co to słowo mówi do mnie?
ciało zostało formowane w Maryi przez tchnienie Ducha Świętego.
Na przykład jak ja słucham, nie? Czy słucham jak Maria? Czy w ogóle to słuchanie mnie nie obchodzi, a mam ważniejsze sprawy?
I to słowo, po co przyszedł Jezus?
I dlatego Marta, druga siostra, Jest symbolem świata.
Właśnie po to, żeby tą katastrofę, która się stała w raju, katastrofę pierworodną, żeby ją
Nie życia zakonnego czynnego, tylko Marta jest symbolem świata. Bo czym żyje świat? I my, jak w tym świecie funkcjonujemy?
zniszczyć, żeby zniszczyć skutki tej katastrofy, czyli śmierć.
No to jest przede wszystkim praca.
Wziął na siebie,
Praca to pieniądz.
na swoje ciało tą śmierć i ją unicestwił, zmartwychwstał.
Pieniądz to nasze życie. I już nie ma czasu ani na modlitwę, ani na rekolekcję, ani na Eucharystię niedzielną, bo trzeba zarabiać, trzeba żyć.
I posyła nam Ducha Świętego. I widzicie, że to, co mówiłem dzisiaj na homilii, że
I widzimy ten kryzys dzisiaj, szczególnie w naszych czasach w Kościele.
właśnie cała historia zbawienia znowu skierowana jest po to, żeby
Również w Kościele, nie tylko, nie mówię o ludziach niewierzących, tylko również o wierzących. Ten kryzys dotyka nie tylko katolickiego Kościoła, ale inne wyznania, protestanckie, prawosławne.
w nas pojawił się nowy człowiek, życie Jezusa w nas.
I Marta właśnie jest obrazem, że przychodzi do niej Zbawiciel, Syn Boży, a ona, ważniejsze są inne rzeczy.
I ćwiczenia są jednym z takich itinerariów, jedną z takich dróg, która nas do tego prowadzi, żeby uformować w nas nowego człowieka.
Oczywiście możecie powiedzieć, no to co, kto nam zupę ugotuje na obiad, albo kto posprząta w domu, albo kto w fabryce będzie pracował.
Człowieka, który będzie podobny do Jezusa Chrystusa.
Musimy zobaczyć właśnie, jak żyje Kościół.
I Maria, dlatego Maria jest obrazem Kościoła, który słucha i patrzy na Jezusa.
Kościół nie przebywa cały czas na kolanach, czy w jakiejś świątyni.
I drugie słowo to jest właśnie patrzeć, kontemplować. To, co robimy na naszych modlitwach, kontemplacja.
Tylko ta Maria właśnie na pierwszym miejscu stawia Jezusa, Boga.
Patrzymy na Jezusa, na Jego gesty, na Jego zachowanie, na cuda, na to, jak On żyje.
Właściwie dzień się zaczyna od modlitwy. Oczywiście, że pracujemy. Chrześcijanie pracują, ale pracują z Jezusem.
Słuchamy tego, czego naucza.
Może wy już młodsi nie pamiętacie, ale starsze osoby pamiętają, jak dawniej, jak się szło w pole siać, to rolnik żegnał się, w domu się robiło nożem krzyż na chlebie, całowało się chleb.
Wyciągamy pewne wnioski. Zadajemy sobie pytania, co to słowo mówi do mnie? Na przykład jak ja słucham, nie? Czy słucham jak Maria?
Wszystko miało jakby taki wymiar sakralny.
Czy w ogóle to słuchanie mnie nie obchodzi, bo mam ważniejsze sprawy.
Rodzice dawali znak krzyża na czole dzieciom idącym do szkoły. Ja jeszcze w tych czasach byłem w jednej rodzinie, kiedy widziałem taką scenę, jak syn 22-letni rano idąc na uniwersytet po śniadaniu klękał przed ojcem, prosił o błogosławieństwo.
I dlatego Marta, druga siostra, jest symbolem świata. Nie życia zakonnego, czynnego, tylko Marta jest symbolem świata. Bo czym żyje świat? I my, jak w tym świecie funkcjonujemy?
Ojciec i matka dawali mu krzyż na czole, on całował im ręce i szedł do szkoły na uniwersytet.
No to jest przede wszystkim praca. Praca to pieniądz.
Niespotykane, ale ja spotkałem taką rodzinę. Dlaczego to mówię? Dlatego, że <clears throat> jakby zatracamy ten wymiar sakralny, tą świętość naszego życia.
Pieniądz to nasze życie. I już nie ma czasu ani na modlitwę, ani na rekolekcję, ani na Eucharystię niedzielną,
I dlatego tutaj nie chodzi o samą osobę Marty, bo ona jakby jest świętą, prawda? Tylko ten moment, kiedy ona
bo trzeba zarabiać, trzeba żyć.
nie jest przy Jezusie, tylko zajmuje się innymi rzeczami.
I widzimy ten kryzys dzisiaj, szczególnie w naszych czasach w Kościele.
I nawet nie to, bo mogłaby robić, tylko że ona również chce odciągnąć Marię od tego, co Maria robi.
Również w Kościele, nie tylko, nie mówię o ludziach niewierzących, tylko również o wierzących. Ten kryzys dotyka nie tylko katolickiego Kościoła, ale inne wyznania, protestanckie, prawosławne.
Powiedz jej, żeby pomogła, bo zostawiła mnie samą. To jest właśnie to tłumaczenie, że no najpierw trzeba zabezpieczyć życie, a później jak czasu starczy, to coś, jakieś kruszynki, odpadki dla Pana Boga.
I Marta właśnie jest obrazem, że przychodzi do niej Zbawiciel, Syn Boży, a ona, ważniejsze są inne rzeczy.
Jest zupełnie na odwrót. On nas stworzył, On nas odkupił, On jest pierwszy,
Oczywiście możecie powiedzieć, no to co, kto nam zupę ugotuje na obiad, albo kto posprząta w domu, albo kto w fabryce będzie pracował.
a wtedy wszystko jest na pierwszym miejscu. Wszystko się inaczej układa.
Musimy zobaczyć właśnie, jak żyje Kościół.
Czyli mamy te dwa słowa, które są takie ważne dla rekolekcji: słuchać i patrzeć.
Kościół nie przebywa cały czas na kolanach czy w jakiejś świątyni,
I dlatego ja was zapraszam, żebyście no właśnie koncentrowali się na medytacjach, na tych kontemplacjach, a w wolnym czasie nie czytali innych książek poza Biblią.
tylko ta Maria właśnie na pierwszym miejscu stawia Jezusa, Boga. Właściwie dzień się zaczyna od modlitwy. Oczywiście, że pracujemy.
Polecam wam rozpoczynać od pierwszej księgi, od Księgi Rodzaju.
Chrześcijanie pracują, ale pracują z Jezusem.
Czytajcie sobie w wolnym czasie Księgę Rodzaju, później Księgę Wyjścia.
Może wy już młodsi nie pamiętacie, ale starsze osoby pamiętają, jak dawniej, jak się szło w pole siać, to rolnik żegnał się, w domu się robiło nożem krzyż na chlebie, albo całowało się chleb.
Jeśli chodzi o inne książki, to nie czytajcie nawet pobożnych różnych książek, oprócz Tomasza à Kempis ewentualnie, czy opowieści pielgrzyma świętego Ignacego. Jest dużo tam na dole tej literatury biblijnej czy innej, tam te żurnały różne, miesięczniki, tygodniki, list,
Wszystko miało jakby taki wymiar sakralny. Rodzice dawali znak krzyża na czole dzieciom idącym do szkoły. Ja jeszcze w tych czasach byłem w jednej rodzinie, kiedy widziałem taką scenę, jak syn 22-letni rano idąc na uniwersytet po śniadaniu
wszystko o Biblii. Natomiast nie polecam tego. Oczywiście jesteście wolni, możecie robić sobie co chcecie. Ale jeśli chcecie owoc, skorzystać z tych rekolekcji, to zapraszam do takiej postawy, jak miała Maria.
klękał przed ojcem, prosił o błogosławieństwo. Ojciec i matka dawali mu krzyż na czole, on całował im ręce i szedł
Nawet gdyby się nic nie działo, że nie wiem, co z czasem zrobić. Można zrobić sobie po obiedzie siestę na przykład, krótką, żeby nie spać na medytacjach, na modlitwie.
do szkoły na uniwersytet.
Można sobie zrobić spacer po parku,
Niespotykane, ale ja spotkałem taką rodzinę.
odpocząć i właśnie czytać Biblię i wejść w tę pustynię, bo rekolekcje to jest wejście w pustynię, że ja nie szukam podpórek różnych, żeby no, jakoś ten czas przeleciał.
Dlaczego to mówię? Dlatego, że <clears throat> jakby zatracamy ten wymiar sakralny, tą świętość naszego życia. I dlatego tutaj nie chodzi o samą osobę Marty, bo ona jest świętą, prawda?
A mamy stracić czas.
Tylko ten moment, kiedy ona
Jezus mówi, kto straci swoje życie, ten nie znajdzie. Jest jeszcze trzecia postawa, I dlatego ta scena druga
nie jest przy Jezusie, tylko zajmuje się innymi rzeczami.
z Ewangelii Jana, rozdział 12, ona nam mówi też o tej samej osobie, o Marii, która wylała, rozbiła flakonik alabastrowy z olejkiem nardu i wylała na nogi Jezusa, włosami je otarła.
I nawet nie to, bo mogłaby robić, tylko że ona również chce odciągnąć Marię od tego, co Maria robi. Powiedz jej, żeby pomogła mi, bo zostawiła mnie samą.
Ale jeden z uczniów, Judasz,
To jest właśnie to tłumaczenie, że no najpierw trzeba zabezpieczyć życie, a później jak czasu starczy, to coś, jakieś kruszynki, odpadki dla Pana Boga.
zaczął ją krytykować, gorszyć się. Po co to marnotrawstwo, po co tyle pieniędzy się traci, skoro można było pomagać ubogim.
Jest zupełnie na odwrót.
I tutaj są takie dwa wątki.
On nas stworzył, On nas odkupił, On jest pierwszy,
Jeden to jest takie słowo ignacjańskie magis.
a wtedy wszystko jest na pierwszym miejscu. Wszystko się inaczej układa.
Na pewno słyszeliście na pierwszym, drugim tygodniu. Magis to znaczy więcej, bardziej, szczodrzej. Być szczodrym dla Boga.
Czyli mamy te dwa słowa, które są takie ważne dla rekolekcji: słuchać i patrzeć.
Nie skracać modlitwy. Wytrwać nawet jak jest trudno, jak jest posłucha, jak jest ciemno na modlitwie.
I dlatego ja was zapraszam, żebyście no właśnie koncentrowali się na medytacjach, na tych kontemplacjach,
Nawet przedłużyć troszkę modlitwy niż skracać. Jak macie na przykład 45 minut, no to zróbmy 46, 47 czy więcej.
a w wolnym czasie nie czytali innych książek poza Biblią.
Później jest refleksja, można zapisać sobie coś, co mnie uderzyło. To jest też ważne, żeby robić sobie zapiski jakieś.
Polecam wam rozpoczynać od pierwszej księgi, od Księgi Rodzaju.
Trzecia postawa rekolekcyjna, oprócz tego słowa słuchać, patrzeć, to jest być hojnym dla Jezusa.
Czytajcie sobie w wolnym czasie Księgę Rodzaju, później Księgę Wyjścia. Jeśli chodzi o inne książki, to nie czytajcie nawet pobożnych różnych książek, oprócz Tomasza à Kempis ewentualnie, czy opowieści pielgrzyma świętego Ignacego.
Oczywiście Jezusowi ta hojność nasza niepotrzebna jest, bo On jest szczęśliwy sam w sobie. Komu jest ta hojność potrzebna? No właśnie, żebyśmy uczyli się, bo to jest dla nas potrzebne, być szczodrym dla Boga, odpowiedzieć
Jest dużo tam na dole tej literatury biblijnej czy innej, tam te żurnały różne, miesięczniki, tygodniki, list,
miłością, jeszcze większą miłością na to, co ja otrzymuję.
czy wszystko o Biblii. Natomiast nie polecam tego.
Oczywiście nigdy nie przegonimy tej miłości Boga do nas, ale no, mieć ten gest tej wdzięczności, która przejawia się w hojności, w szczodrości w stosunku do Pana Boga, czyli w traceniu czasu.
Oczywiście jesteście wolni, możecie robić sobie co chcecie, nie? Ale jeśli chcecie owoc, żeby skorzystać z tych rekolekcji, to zapraszam do takiej postawy, jak miała Maria. Nawet gdyby się nic nie działo.